O Boże.
Hej, hej, hej! Witamy serdecznie. Uśmiechnięty Patryk i jeszcze bardziej uśmiechnięta Olusia. Wszyscy prosili i błagali: Ola, zjedz coś ostrego na wizji. Połączyliśmy przyjemne z pożytecznym i zrobimy taki mini quizik i mamy tak. Mega ostry ketchup pikantny. A spróbujesz go od razu?
Nie, za darmo nie.
Dobra, to ja spróbuję. O nie, jakie ostre! O, tragedia. Jest też jakiś sos Przestań, to jest ostre, laska, zwariowałaś. To się tak czyta?
Sriracha.
Sriracha?
Majo, więc jest z majonezem trochę delikatniejszy.
I jest sos Trinidad Scorpion. <laughs> Tak mało nałożyłem, żeby nie było przypału. Ola, powiedz, czy jadłaś kiedyś pikantny ketchup w życiu?
No pewnie kiedyś musiałam, ale nie było to miłe doświadczenie.
Dobra, więc plan jest taki. Czekajcie, bo Lilka chce ostrego sosu spróbować. Masz w tym momencie takie wirtualne 10 kropel. Tu będą się wyświetlić. Tu jest takie 10 ostrych kropel. I dostaniesz pytania. Tych pytań będzie, nie wiem, z 15, ile tam nam wyjdzie, tyle wyjdzie. I jak ci się uda odpowiedzieć na 10 dobrze, to nie jesz nic. Według mnie, te przynajmniej pytania, co ja przygotowałem, bo też Kacper ma kilka swoich, Ania ma kilka swoich. Według mnie te pytania, co ja przygotowałem, to każdy Polak zna odpowiedź na nie. Jesteś gotowa?
Tak.
Jeszcze na wstępie może ja spróbuję tego najostrzejszego, żebyśmy wiedzieli, na co się piszesz. Nie, taki ostry.
Podobno
Boże, żebyś to zjadła, błagam. Faktycznie nie jest taki jakiś skandaliczny, no ale myślę, że jak na twoją tolerancję to będzie skandaliczny.
Ty tego nie jesz.
Na rozgrzewkę pytanie, na które powinnaś znać odpowiedź.
<laughs> Boję się.
A ogólnie moje pytania kręcą się wokół filmów, seriali komediowych z takich wcześniejszych lat. W jakim mieście dzieje się akcja serialu Ojciec Mateusz?
No dobra, <laughs> muszę się zastanowić. Nie, czekaj. W Sandomierzu.
<laughs> Co, podpowiedzieli ci coś?
Nie, no potrzebowałam chwilę pomyśleć.
Nie, nie.
Gratulacje, dobra robota.
Ja to timer robiłem.
<laughs> Jedna kropla właśnie zniknęła z planszy.
Cieszę się.
Jesteś gotowa dalej?
Nie, nie jestem. W ogóle nie jestem.
Ola jest w ogóle taka zestresowana tym, że my to nagrywamy, że to jest niesamowite.
Boję się.
Dobra, kolejne pytanie ode mnie. Jak się pisze imię postaci granej przez Gosię Sochę w serialu Brzydula?
V, I, O, L, E, T, T, A.
Tak jest, dokładnie. Violetta przez to.
Przez V i 2 T.
No widzisz, świetnie ci idzie. Kolejna kropla właśnie zniknęła. Trzecie pytanie. Według filmu Poranek Kojota, co to jest guziec?
Nie wiesz?
Mogę strzelać?
No możesz strzelać.
Według filmu, czyli to nie jak według świata, tak? To jest
No to co w filmie powiedzieli? Guziec to...
czyjaś ksywka?
Jak w ogóle. Ania, ty wiesz?
Ja myślę, że jakaś duża świnka.
No i bliżej, bliżej. Duża świnia to jest bliższa odpowiedź. Guziec to taka świnia z Afryki. Wiedziałeś, Kasper?
Kojarzyłem, ale nie byłem pewny.
No to zmyliłeś mnie, bo chciałam powiedzieć zwierzę.
Krokiet.
Bo on ma problem.
Dobra. Pierwsza zła odpowiedź, Ola.
No.
Już ketchup pikantny na ciebie czeka.
Myślałam, że teraz ja, czy nie?
Tak?
Tak?
Dobra.
Chcemy chleba i igrzysk.
No. Chleba i igrzysk, ostrego sosu.
Proszę bardzo, masz tutaj Ola, ponieważ nie wiedziałaś, że guziec to taka świnia z Afryki, spróbuj sobie keczupu ostrego. To tylko pikantny ketchup, ogólnie to nie jest nic takiego, wiesz, <laughs> hardkorowego.
Ja nie lubię takich rzeczy. No, ostre, ale znośne.
Znośny. Znośny jest ostry ketchup. Dobra, może teraz pytania z publiczności.
No.
Weźcie sobie. Kacper jest przygotowany, ma całe ten, notatki zawalone. Pytanie od Kacpra.
<laughs> Teraz pytanie z ukłonem dla waszego taty, czyli top wszechczasów i polski top wszechczasów. Podaj daty, dzień i miesiąc, bo wiadomo, jest coroczne wydarzenie, w jakich te audycje mają swoje miejsce.
Top wszechczasów to jest 1 stycznia, a polski top wszechczasów 1 maja?
Zgodzę się, to majówka to z reguły w tym roku była cała majówka grana, ale tak.
Przez 3 dni. Okej.
Ja bym nie wiedział, ja nie mam pojęcia.
Prawidłowo.
W sensie ten 1 stycznia to bym zgadł, ale to drugie to bym nie... Kolejne pytanie, na które według mnie wszyscy Polacy znają odpowiedź. Wymień trzech aktorów występujących w serialu Rodzinka.pl.
Karolak.
Publiczność domaga się imienia.
Tomasz chyba Karolak?
Tak.
Chyba to jego drugie imię.
Maciej Musiał.
Ale nie zdążył.
I Julia Wieniawa.
Dobrze, gratulacje!
Ej, to było łatwe!
Ale nie mogłam sobie przypomnieć, jak on...
Małgorzata. Kożuchowska.
Kożuchowska.
Dobra, to jeszcze zostając w klimacie rodzinki.pl, jak miał na imię najmłodszy z braci w serialu Rodzinka.pl?
Kacperek.
Dobrze. A widzisz, jak burza idziesz, jak burza.
Ale ja mam taką pustkę w głowie.
Ile już ma uratowanych kropel?
Dużo. Na moje 5 pytań jednego nie odpowiedziałem.
No to trzeba coś jej dać, żeby nie No.
Trudnego. Ja już ci to pytałem, ale ty chyba nie odpowiedziałaś i nie zdradziłem. No zobaczymy. Która piosenkarka grała siostrę, no głównej bohaterki, matki domu w serialu Rodzina Zastępcza? Polska popularna piosenkarka. Grała w serialu.
Będę strzelać.
Mhm.
<laughs> Nie oglądałam tego, ale ja jakby mam jakiś taki błysk gdzieś tam z daleka i mam nadzieję, że jest dobry. Czy jest to Maryla Rodowicz?
Tak, Maryla Rodowicz to ona.
Skąd ty wiedziałaś?
Nie wiem. Nie wiem, jakieś miałam takie poczucie, jakby gdzieś z tyłu głowy mi mignęła jakaś scenka z Marylą Rodowicz.
Serio?
Czyli ile ci tych zostało prób jeszcze?
Nie wiem, nie liczę tego.
Trzy, jakby ma żyć. Trzy razy jak odpowie jeszcze, to już jest po wszystkim.
Trzy kropy.
Chcecie jakieś pytanie wy teraz? Ty, nie ma, ty masz z innej kategorii, ale to może lepiej, żeby tak było.
Film był, ale książka też.
Ania zrobiła taką minę, że musimy to zadać.
Ale ja nie znam.
Książek? Nie oceniaj książki po okładce.
No bo to pewnie jest jakieś krzyżacy.
Blisko. Także Ola, pytanie do ciebie z kategorii książka, lektura szkolna, licealna. Pod jakim pseudonimem ukrywał się Kmicic? Przypomnienie, główny bohater powieści Potop Henryka Sienkiewicza.
Nie czytałam chyba tego.
Sos mayo sriracha.
Czekaj, może zgadnę.
Może strzelać.
Maryla Rodowicz jakoś mnie natchnęła. Może ksywkę Kmicic?
Pseudonim, bo to nie była ksywka, ale musiał się ukrywać, tak?
Jan?
Dalej.
Tak? Miał na imię Jan?
Dalej. Dalej.
Ja nie mam pojęcia, ja ci nie pomogę.
O Boże! A drugie to jest nazwisko, czy jakby...
Mhm.
Weź nie podpowiadaj, chcę, żeby zjadła sos.
Kowalski.
Blisko. Możesz jeszcze zmienić odpowiedź?
Kowal.
Prawie. Babinicz.
<laughs> Ale tylko pół, bo Jana zgadłam.
A ketchup to ty liznęłaś,
Dobrze, tak
Nie, ale nie, imienia, tam imienia nie było jak coś.
nawet nie zjadłaś.
Po prostu Babinicz był.
Nie było Jan?
To czemu ją zachęcałeś?
No bo się tak fajnie ucieszyłem.
No śmiało. Ła.
Oj. O. Oj, to już było bardzo ostre.
Uuu.
To jest z majonezem. To nie jest zwykła sriracha nawet.
Nie, to jest ostre.
Pozwolę ci
Ale to wali.
O kurwa.
Ta woda w ogóle nie przynosi ulgi.
Nalać ci mleka albo dać jogurtu.
Ale
Dam ci jogurtu na ten.
A jeszcze gazowane mam wrażenie, że podbija.
Tak, to na pewno.
Takie... No to daj mi coś innego.
Kokosowy ci dam.
To był ten sos jak coś.
Nie polecamy. To nie jest reklama.
To mogę się...
Ale Ania na jakimś tym daj, bo to nachlapi się tak.
Nie no, to dzioba od razu.
Niedobry jest ten jogurt.
Ile tych kropel ci zostało?
Ja nie wiem, bo ja tego nie liczę.
No widzisz, tak to wyszło.
Spójrz tutaj na górę, bo to się wyświetla.
Musisz jeszcze raz to dobrze odpowiedzieć, czy dwa. Dobra, małe zamieszanie z kroplami wyszło, ale powiedzmy, że jeszcze musisz dwa razy poprawnie odpowiedzieć. To nie jest profesjonalny teleturniej. Słuchaj, dam ci do wyboru. Które pytanie chcesz? Raz, dwa czy trzy?
Raz.
Raz?
No.
Jak ma na imię żona Jędruli z serialu Rodzina Zastępcza?
Alicja.
A Ludka to Alicja?
Tak.
No to dobrze, to gratulacje. Ja bym przyjął tylko odpowiedź Alutka, bo on zawsze do niej mówił Alutka.
No ale myślisz, że w dowodzie ma wpisana Ludka?
Mogę.
Może.
No dobra, to pytanie dwa czy trzy teraz.
Dwa.
Kim z zawodu byli Karol Krawczyk i Tadeusz Norek?
Karol był motorniczym. Prowadził tramwaj.
Wysokopodłogowy czy niskopodłogowy?
To już nie jest, się nie liczy w zawodzie, ale nie wiem tego. Chociaż jak to jest taki, był kiedyś niskopodłogowe? Przecież to jest strasznie stary...
On marzył o tym, żeby na niskopodłogowce wyjść.
Aha.
I jeszcze zawsze jak spał, to były takie sceny, że on się niby budził tak: czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach? Kocham ten serial.
A Norek pracował w kanałach.
Czyli był?
To jak to się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa. No pracował... Nie wiem, jak to się nazywa. Kanalarz?
Dobrze, kanalarz. Gratulacje. To chyba wszystkie odpowiedzi, ale czyli za proste dajemy tak pytania. Przeczytam ci to ostatnie i tak. Jestem ciekaw, czy byś wiedziała. Jak nazywał się policjant z 13 posterunku z największymi okularami? No widzisz, czyli jakbyś powiedziała to pytanie, to byś jadła.
Nie wiem. Nie, w ogóle tego 13 posterunku to w ogóle nie kojarzę. Wiem tylko, że Pazura tam grał młodego policjanta i to jest wszystko, co...
Ty, Ania, byś wiedziała? A ty, Kasper, byś wiedział?
No widzisz, czyli to nie mogłoby być pytanie, które wszyscy wiedzą.
Ja nie kojarzę, nie? Ja to tak dawno oglądałem, że tylko Arniego kojarzę.
Tylko mi się wydaje, że ja nie jestem dobrą próbką badawczą, bo ja mam takie same wspomnienia jak ty.
Dobra, w ramach bonusu jeszcze. No, już nie musisz jeść. W ogóle dobra, ja zjem.
No.
Czy ty spróbujesz?
No zobaczymy.
W ramach bonusu mam jeszcze kilka cytatów do dokończenia z filmów. Bunkrów nie ma, ale...
Ale damy radę. <laughs>
<laughs>
Teraz Ania kończy.
Ania, jaka jest odpowiedź na bunkrów nie ma, ale...
Tam jest ale?
Tak.
Bunkrów nie ma.
Ale są piwnice może. Może wiesz, coś tam.
Ale wygramy.
Trzeba było iść w te cytaty. Kasper, ty wiesz?
Wiem, nie. Ale nie wiem, czy chcę ci, czy ten, czy nie chcę.
Wypikamy.
To tak. Ale też jest zajebiście.
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Klasyczny cytat. Dojechali nad morze i zobaczyli morze i to powiedzieli. Dobra, inne. Tak po prostu wycięte z kontekstu, ale jak oglądałaś film, to na pewno wiesz. Masz pitbulla, który... Podpowiem jeszcze dalej. Masz pitbulla, który wygląda...
Przerażająco?
Ania?
O Boże! Masz pitbulla, który wygląda jak?
Nie, bez jak.
A, już dobrze powiedziała.
No Patryk już kiwnął, jak?
No.
Tak mi się wydaje, że lubią w takich filmach porównywać. Wściekły Azor!
Kasper, nie wiesz?
Nie wiem.
To była taka scena, że chłop mówi: tam nie wchodźcie za te drzwi, bo to ja tam mam groźnego pitbulla. I oni otworzyli, a tam był jamnik. I on mówi: masz pitbulla, który wygląda jak jamnik. I ostatni jeszcze mam jeden cytat, który mogłabyś dokończyć. Jak tata zrobi dziubek...
To nie ma? We wsi?
Czego?
We wsi? No, już wypikałam.
Aha. Dobrze, dobrze, gratulacje. Jak tata zrobi dziubek, to nie ma chuja we wsi.
Powiedział jakieś, że tu nie ma śrubek.
Dobra, Olusia, odrobinkę. Odrobinkę.
To nie jest ostre. On mniej niż sriracha mayo.
To ci posmakuje.
No.
Ale przynieś mi od razu ten jogurt.
Sos Trinidad Scorpion. Trinidad Scorpion. Papryka, która trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa ze względu na ostrość oczywiście. Wywodzi się z dalekiego Trinidadu, ma kształt skorpiona i zaskakuje smakiem. Jeśli można to tak nazwać. Chcesz go spróbować?
Jeszcze mi się ręka trzęsie.
Nie ustami. Od razu na język.
O Boże.
Daj mi wody jeszcze.
Mama, więcej jogurtu,
Ola, pierwsze słowa.
Widziałem tą panikę w oczach.
Ale ty jeszcze, Ola, zrobiłaś to w najgorszy możliwy sposób, bo wzięłaś to przez usta. To na język od razu i połykaj. To
Ale nie czuję tego na ustach.
jak się je więcej, to tak zaczyna się usta.
Bardziej gardło, podniebienie. To wszystko tak pali. To była najostrzejsza rzecz, jaką w życiu spróbowałam.
Kasper tam sobie pizzę polewał.
Chcecie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, co mieliście przygotowane?
Ja miałam tylko do Oli pytanie.
Od początku to zdanie powiedz.
Ja miałam do Oli pytanie, podaj definicję naskórka.
<laughs> Na skórę grubość około pół milimetra, zbudowana z warstwy rozrodczej i warstwy martwych komórek. Warstwa rozrodcza odpowiada za wytwarzanie nowych komórek włosów, paznokci, gruczołów łojowych i potowych. W komórkach warstwy rozrodczej powstają barwniki melaniny, które nadają skórze barwę i chronią przed promieniowaniem ultrafioletowym.
Brawo.
Gdzie napisy dorzuć?
W zwolnionym tempie trzeba będzie puścić.
To pytanie dlatego, że Ola kiedyś się chciała ze mną uczyć biologii i miałam ją pytać i powiedziała, że mam to ją tak tego nauczyć, że będzie pamiętać. No i nauczyłam.
Mamy to od gimnazjum. W gimnazjum to było.
I potem jak ja się musiałam uczyć definicji naskórka, to było easy.
Wezmę sobie trochę więcej. Chcesz jeszcze?
Nie chcę już, ale to było koszmarne.
No, w sensie dla mnie to też jest ostre, no. Ale jak...
Dalej to czuję. Bardzo pali.
Dam ci cukierka w nagrodę.
Jakiego?
Taki dobry. Mama kartę
No czuć tę ostrość. Ach.
To mi się tak rozeszło. O, okropne.
Jest bardzo dobre.
Kiedyś jeszcze zrobimy tylko tam trudniejsze pytania, bo za łatwe dałem, za łatwe.
Więcej, więcej sosu, to wtedy jeszcze coś podwozimy. Tabasco jeszcze jest pomiędzy do spróbowania.
Nie róbcie tego w domu.
W nagraniach brali udział profesjonaliści.
Wyłączyć?
Tak, smacznego.
Hej, hej, hej.
Hej, hej.